Hej, witam was w kolejnym odcinku z przygód Robina Hooda. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku trafiliśmy do Sherwood, wykonaliśmy też pierwszą misję, gdzie odebraliśmy złoto Statleya i zobaczmy, co dalej nas czeka. Kolejne konwoje, mała grupa żołnierzy czy strzeżony konwój. Może mała grupa żołnierzy? Mała oddział nowicjuszy towarzyszy komuś, kto wygląda na poborcę podatkowego. Rozpocznij tę misję. Myślę, że możemy... Dobra, w sumie nie, jeszcze inaczej. Ty pójdź sobie rób jabłka, bo ciebie nie będę potrzebował. A ty się możesz przydać z tymi sieciami, więc pójdziecie we dwójkę. Spróbujemy odebrać pieniądze dla poborcy podatkowego. Nie chcę wykorzystywać wszystkich postaci, dlatego że chcę jak najwięcej surowców wytworzyć na początek, a postacie na pewno przydadzą się podczas ataków na zamek, więc zaczynamy. Teraz, to nie poborca podatkowy, ten człowiek ubrany jest jak pomocnik zamożnego kupca. Bez wątpienia przewodzi jakieś dary dla szeryfa. Cóż za szczęśliwy zbieg okoliczności. Dziś są urodziny Robina, to znaczy znowu.
Co jest?
Zostaw to.
Okej.
Ale co?
Tutaj mamy taką krótką cutscenkę.
Następny.
Co się dzieje?
Tamtędy!
A, okej. On teraz wysłał żołnierzy, żeby nas szukali. Tutaj widzicie kłody drewna, które też można ruszać, ale niestety nie mamy postaci jakiejś mocnej, która mogłaby korzystać z takich rzeczy. Dobra, jakby to ogarnąć? Kogo tu mamy? Tu mamy chyba jakieś dobicia, tak mi się wydaje. Chodź. Nie? Chodź.
Stać!
Ktoś ty?
Chodź, ty wpadniesz sobie to w pułapkę jedną.
Jeszcze zobaczysz!
Broń się.
Dobra, a Statley się przyda, żeby tu podejść i związać.
Dobra, i teraz zrobimy sobie może w ten sposób. Tego sobie jakoś zwabimy.
Ktoś ty? Jeszcze zobaczysz.
Broń się.
No chodź, goń mnie. Goń mnie, goń mnie, goń mnie, nie?
Broń się.
O, czemu ty nie wpadłeś?
Zdechniesz czy co?
Podejdź bliżej, podejdź. O, super. Sobie jednego schwytamy. Albo nie. Statley, podejdź tu sobie. O, widzisz mnie?
Ktoś ty? Jeszcze zobaczysz.
Broń się lub giń!
Zdechniesz czy...
Kto teraz?
Próbujemy jak najmniej szkód wykonywać. Dobra, i teraz patrzcie na to. Robin się chowa tu.
Hej, zaczekaj! Jeszcze zobaczysz!
Broń się.
Broń się lub giń!
Ten przejmuje inicjatywę. Teraz ty sobie możesz podejść i...
Kto teraz?
A ty związać. O, zwiąż go. Statley tu ewidentnie robi za przynętę.
Widziałem cię! Zostań w zasięgu strzału, śmieciu. Ups, wiejemy!
A, dobra, teraz ten.
Sierżancie! Sierżancie to chyba wróg.
To patrzcie, jak zrobimy sobie.
Sierżancie.
Patrzcie, teraz my sobie pójdziemy tu. Biegniemy sobie tam.
Kto teraz? Broń się.
Okradniemy go sobie. Wszystko najlepszego. Wróćmy do Sherwood, by podzielić tort. Dokładnie. I teraz sobie wracamy.
Ech, co on wyprawia?
Tak jest. Jeśli Robin otrzyma więcej takich podarunków, nawet nie zauważy, kiedy stanie się bogaty. Już mamy 7000. Widzicie, teraz uratowaliśmy 15 ludzi, ale nie mamy żadnych nowych. Wydaje mi się, że mechanika gry na początku nam pozwoliła uratować nowych ludzi bardzo dużo, tak żebyśmy mogli łatwo ruszyć. Ty się ucz, Łuku, bo dalej ci coś słabo idzie. A my co, lecimy z kolejną misją, nie? O nie.
Dobra, mamy dwie misje na zamku. Teraz jak to zrobić? Bratanek Robina ma kłopoty i piękna Marion, ukochana Robina z młodości, mieszka w Nottingham. Dobra, chyba najpierw musimy uratować Robina, miłość poczeka, prawda? Robin dowiedział się, że szkarłatny Will wpadł w ręce szeryfa. Żołnierze wkrótce odeskortują go do Nottingham, gdzie stanie przed sądem. Teraz jest oskarżony o kradzież. Jest przetrzymywany w celi w Leicester. Czy Robinowi uda się oswobodzić swojego bratanka? Myślę, że tak, więc tak. Robin, ty pójdziesz na pewno. Tutaj możemy zabrać tylko 4 kompanów, jak widzicie, a to z tego powodu, że... Co? To z tego powodu, że Will, nowy kompan, dołączy do nas. Gdzie mamy... Dobra, robimy tak. Will ściana, weź 2 i ulecz Robina.
Coś słyszałem.
Ulecz Robina. Tutaj jeszcze mi brakuje. A, ty sobie jabłka robisz. Robisz jakieś jabłka? Nie zrobiłeś żadnych jabłek. A, bezużyteczny jesteś. No, w sumie nie zrobiłeś, bo nie dostaliśmy informacji, więc dobra. Sobie pójdziesz, bo się przydasz.
Miło z twojej strony, ale radziłem sobie.
Dudley nie jest obity, ok, więc ty wróć do robienia ziół. Ty się wyszkoliłeś? Tak średnio się wyszkoliłeś. Nie mamy nikogo lepszego, prawda? Nie, nie mamy nikogo lepszego. No to ty się szkól, a z nami pójdzie kamień. Ty jesteś ranny z tego co pamiętam, prawda? Tak, ty jesteś ranny, ale szkoda cię leczyć. Dobra, i mamy naszą czwórkę i lecimy ratować naszego bratanka Willa. Robin dowiedział się od Studleya czegoś o swoim bratanku. Otóż szkarłatny Will jest jednym z nielicznych, którzy spróbowali sprzeciwić się szeryfowi. Dotychczas udawało mu się umykać żołnierzom z Nottingham, ale w końcu został pojmany. Will jest dość agresywnym młodym człowiekiem, ale jest lojalny wobec Loxleyów. Boże, odmiana jest ciężka. Robin musi go uwolnić. Dobra, co? Czmychniemy sobie tędy na pewno. Tutaj mamy strażników. Tak, tutaj mamy strażników. W ogóle sobie... O. Zobaczmy sobie na mapę w ogóle, zanim tutaj przejdą. Widzę, że nie ma tu dużo wrogów, ale jednak trzeba troszkę pomijać, jeżeli nie chcemy ich dużo atakować. Tutaj mamy jabłuszka i koniczynkę, po którą na pewno warto się wybrać. Tutaj kamienie to dla Willa, czyli dla naszego sojusznika.
Okej. Dobra, spróbujmy przedostać się do tego młyna, co? Myślę, że to będzie pierwsza nasza taka rzecz. No dokładnie, wszyscy niech idą do młyna, a ty sobie przeczytaj. Znaczy, posłuchaj. Hej, Robin Hoodzie, panie Robinie, jest tu kilka wrednych drani, którzy stale niepokoją starego Wilfreda. To dobra dusza i nie jest winny temu, że musi żebrać. Czy pomoże mu pan, panie Robinie? Pomoże pan? Gdzie jest? Okej, tutaj mamy biednego żebraka. Na pewno mu pomożemy, ale wcześniej się schowajmy, bo tutaj patrol wraca. Dokładnie. Więc lepiej, żebyśmy nie nadziali się na niego zbytnio. I tutaj mamy jakąś informację z tego, co pamiętam. Nie wiem, czy się tu nie dowiemy, bo tutaj mamy właśnie kamień, lianę, po której możemy wejść i być może w ten sposób uda nam się... O, patrol się zmienia. Być może w ten sposób wyłączę w ogóle tą mapę, bo przeszkadza. Uda nam się dostać do tego zamku, więc właśnie póki patrol sobie mija, to my sobie przejdziemy. Niech to diabli, ta forteca jest silnie strzeżona. Gdzie nie można się, trzeba sposobem. Może jest gdzieś miejsce, w którym można przeprawić się przez fosę, by wspiąć się na mury. Tak, tu jest właśnie to miejsce. Czy łucznik nas zobaczy? Zobaczył nas, ale na szczęście nic nie podejrzewa. Ogłuszymy go sobie od razu.
Następny.
Teraz tak, pytanie, Statley może? A Statley chyba nie może skakać.
Popatrzmy.
Ty możesz skakać, nie możesz ani się wspinać. A ty możesz się wspinać, ale nie możesz skakać. Dobra, ciężka przeprawa. I tak, możemy albo od góry przejść. Wydaje się dość rozsądne. Albo tutaj od dołu, gdzie są ci strażnicy. Dobra, wejdźmy sobie najpierw tu, zobaczmy, czy coś tu jest. Nie, tu nic nie ma. Dobra, wróćmy sobie.
Broń się.
Namierz cel i żegnaj.
Oho.
Weź pierdolę.
Żegnaj.
To by było tyle, jeżeli chodzi o ratowanie życia.
Dzielnie walczyłeś.
Chyba weszliśmy do posterunku strażników. Dobra, no to w drugą stronę, co? Chyba jednak w drugą stronę.
Jest tam
Następny.
Tego sobie obijemy, bo on i tak by się obudził.
Przeskoczymy sobie tutaj. Odkryjemy ich wszystkich? Nie, nie odkryjemy. O, odkryliśmy. Dobra, wiem, że tam są pikinierzy, więc możemy wracać. Wiecie co? Może zaczekajmy sobie chwilę na tej lianie. To nas raczej nikt nie powinien zauważyć. A my sobie jakoś... Może przejdziemy środkiem i wtedy ich ogłuszymy. To wydaje się być dobrym planem, prawda? Tylko teraz tak, ci jednak sobie tu wrócicie. Szybko, póki patrol nie patrzy. Wrócicie sobie z powrotem. Oni idą tu w dół? Nie, oni chyba zawracają po prostu, prawda? Tak mi się wydaje, tak, oni zawracają. Więc Robin, przejdziesz sobie tutaj. I Robin sobie zajdzie tu, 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 tu i ich ogłuszy. Myślę, że to jest dobry pomysł. Prawda? Dobra, wychodź. Ogłusz tu łucznika. Jak widzicie, on jest żółty, więc to już jest wyższy level, prawda?
Kto teraz?
Tam nas nie zobaczą? Nie, nie zobaczą nas. Myślę, że to jest idealny moment.
Kto tam idzie? Broń się.
No i to by było na tyle.
Mów, kim jesteś! Dzielnie walczyłeś.
Dobra, ta brygada zbierać się, zanim tamci się podniosą. Nie, ci muszą wrócić, a ci gdzie są? O, ci już wracają. Szybko, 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 szybko. Róbcie kółeczko. Dobra. Nikogo tu nie ma, nikogo tu nie ma. Tutaj sobie ich powiążę. I tutaj namierzyli niestety ich zmarłych.
Sprawdź tamto miejsce.
To jest minusem. Tutaj oczywiście też sobie pójdziemy, bo tędy sobie wyjdziemy, żeby uratować tego żebraka i zobaczymy, co tam się jeszcze kryje. Bo to też jest dla nas ważne.
Panie!
Straże do mnie! Rozejrzeć się! Już!
Dobra, teraz pytanie, gdzie oni wejdą? Czy oni wejdą na górę? Właśnie mogą wejść na górę.
Na nogi!
Dobra. Tu mamy szkarłatnego Willa. To też jest dla nas bardzo ważna informacja, że on tu sobie jest w lochach. Ci za chwilę powinni się uspokoić. Wydaje mi się, że właśnie gra taka taktyczna bardzo wydłuża czas gry, jakby nie patrzeć. No ale nic, niech oni sobie pobiegają. Zobaczymy jeszcze, czy któryś biegnie na górę. Tak, ten biegnie na górę znowu. Okej, myślę, że on sobie pójdzie, wróci łucznik, ogłuszymy go i wejdziemy sobie tutaj. Tak. Mogliśmy wziąć w sumie kogoś do podnoszenia, ale wolałem się zaopatrzyć w leczenie, prawda?
Następny.
Dobra, ty, Robin, się przygotuj, bo ty pójdziesz tutaj, idziesz ogłuszyć.
Kto teraz? Kto teraz?
Dobra, zwiążmy go. Wy sobie podejdźcie tutaj i Robin, spróbujemy tamtego ogłuszyć.
O jeden problem mniej.
Dobra, Statley zwiąż. Wy dwaj stańcie sobie tutaj na czatach.
Co on takiego wyrabia?
Panie, do usług, panie!
Dobra, podejdźmy sobie tu.
Sprawdź tamto
Jeszcze zobaczmy, co jest na górze, albo kto tam jest.
Na nogi!
Ktoś ty?
Panie, nic tam nie ma, panie!
Jeszcze zobaczysz!
No to broń się.
Żaden z ciebie mocarz.
Broń się.
Hej, zaczekaj!
Broń się.
Dobra, lepiej okrążnych nie robić tutaj.
Żaden z ciebie mocarz. Jest tam kto?
No to broń się.
Dobra, Statley, ty ich zwiąż. Tego obudzili, on tylko zaspał w robocie, więc nic strasznego. Dobra, Statley tych zwiąże. Tutaj otwieramy lochy.
I Robin niech idzie ratować. Albo nie, pokażę wam jednego sekreta. Jeżeli pierwszy wejdzie nie Robin, to Will wypowie kwestię. Tak? Jeszcze jeden krok, podły sługo szeryfa, osobiście roztrzaskam ci czerep. Przestań powtarzać, żeś przyjacielem Robina, nie jestem głupkiem. Nie dam się nabrać w taki prosty sposób. Zabieraj się stąd i pozwól mi w spokoju pić piwo. Więc jak widzicie, Robin musi tutaj zejść, żeby szkarłatny Will go po prostu poznał.
Na łańcuch w moim korbaczu! Czyż to nie wuj Robin? Cóż, cieszę się, że znów cię widzę.
Widzę, że ciągle ściągasz na siebie kłopoty, szkarłatny Willu.
Szkoda słów! Lord Ranulph udzielił mi azylu i ochrony, ale szeryf, korzystając z jego wyjazdu, uwięził mnie. Co za tchórz! Po wszystkim, co uczynił twojej rodzinie, proszę tylko o jedno. Pozwól mi zadusić kanalię gołymi rękami.
Niech tak będzie. Chodź z nami do Sherwood, ale proszę, nie bądź zbyt okrutny. Ostatecznie to nasi rodacy.
Obawiam się, że szeryf rozumie jedynie język oręża, drogi Robinie. Dobrze o tym wiesz.
Pośpieszmy się, zanim ktoś podniesie alarm.
Chwileczkę, drogi wuju. Ranulph powiedział mi o tajnym przejściu, dzięki któremu niepostrzeżenie można wyjść z zamku. Dostać się do niego można od zakrystii. To znacznie ułatwi nam życie.
Doskonale. Bierz broń i spadamy.
Dobra, i tutaj na przejście jest tutaj, ok. Przejdźmy sobie tutaj wszyscy, a jeszcze wróćmy tu Willem. Zobaczmy, jakie informacje tu się kryje. Zaraz wam opowiem o umiejętnościach, jakie on ma. W czasach swojej burzliwej młodości szkarłatny Will nauczył się doskonale strzelać z procy. To się może przydać, gdy trzeba rozprawiać się z kimś na odległość. Szkarłatny Will jest zwolennikiem bardziej radykalnych metod. Potrafi zakraść się do wroga i go udusić. To skuteczne, lecz może zaszkodzić reputacji Robina i zmniejszyć liczbę potencjalnych sprzymierzeńców, którzy zechcą do niego dołączyć. Dobra, i tak jak widzicie, tutaj właśnie ma strzelanie z procy, do której potrzebne są nam kamienie. Ręce, którymi możemy kogoś udusić i tarcza, którymi możemy się chronić przed łukiem. Tutaj jakiś kolejny oddział zauważył tych martwych. Nie wiem, skąd on się pojawił, ale chyba on się pojawił po prostu jak uratowaliśmy Willa. Dobra, tutaj jeszcze musimy uratować naszego żebraka, dostać się do zakrystii i jeszcze tutaj chciałbym się dostać, bo jestem ciekawy, czy tu nie ma nic cennego. Ale to w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i do zobaczenia.